Cześć kochani, dalej jestem w Głuchołazach. W tej chwili żeśmy zeszli z góry i strumyk po drodze Biała Głuchołaska, okolice, już jesteśmy blisko miasta. Przechodzę sobie na drugą stronę. Po drugiej stronie przy e, źródełku są znajomi, z którymi sobie tutaj spaceruję. Przepiękna okolica, Głuchołazy polecam każdemu. Także kolejne wody, piękne tereny. Od znajomego słyszałem, że tutaj można się nawet plażować i podejrzewam, że większość też ludzi kochających przyrodę i naturę też to robi. Tu w ogóle takie głazy, Głuchołazy też słyną z tego, że tu jest dużo tego kamienia. Także o, po drugiej stronie mamy tutaj przepiękną skałkę, drzewa i znów wspaniałe słońce. No, to jest urodzaj, to jest życie, to jest coś wspaniałego. Nasze rzeki, jeziora, morza, góry, lasy. Przepięknie. I woda jest czyściutka, popatrzcie na to. Wszystkie kamienie widać. Piękna nasza Polska cała. Pozdrawiam Was, hej.